Kurwa no, <laughs> ja pierdolę! Na wstępie chciałbym Was naprawdę przeprosić za to, że od dłuższego czasu po prostu nie było żadnego kontentu na kanale, ale to głównie z racji na to, że raz nie miałem czasu, dwa, że nie miałem za bardzo warunków, bo ciągle ktoś był w domu.
I nie było za bardzo też weny.
Ale teraz spokojnie, już wracamy powoli do normalnego tworzenia filmów, w miarę normalnego. E, już w tym momencie pojawił się film na kanale z basenu po prostu. No i tyle, no po prostu będziemy wracać już do normalnego toku tworzenia materiału. A, i jeszcze chciałbym Wam przypomnieć o jednej rzeczy, że utworzyłem ankietę, która jest dostępna tutaj w, poniżej w opisie, dzięki której będzie mi po prostu łatwiej dostosować ten kanał pod Was właśnie głównie. A tymczasem przechodzimy do głównego wątku naszego materiału. Dość niedawno jedna osoba mi zadała dosyć fajne, ciekawe pytanie dotyczące freedivingu, a konkretnie czy widoczność, nieznajomość terenu, akwenu i temperatura wody ma wpływ na czas przebywania pod wodą? Tak. Dlaczego? Między innymi dlatego, że po pierwsze stres. Gdy nurkujemy w jakimś tam nieznanym akwenie, nie znamy jego głębokości, nie znamy jego ukształtowania, powiedzmy, że dna terenu, oraz jest słaba widoczność generalnie, przykładowo widoczność wynosi około jednego metra lub nawet mniej, to przez to popadamy w pewien taki stres, którego normalnie też trochę nie odczuwamy, a trochę możemy odczuwać, w zależności, wszystko zależy od danej osoby. I właśnie ten stres powoduje, że no niestety przebywamy pod wodą jednak krócej, co niestety to, to kwestia już w tym momencie to jest przyzwyczajenia samego siebie, po prostu przekonania samego siebie, że w tym akwenie jest bezpiecznie, że na taką, że taka głębokość jest w tym miejscu i tak dalej. Tu niestety trzeba tylko i wyłącznie polegać na tym, że trzeba po prostu w danym akwenie częściej nurkować, żeby ten akwen dany poznać bliżej po prostu, się do niego przyzwyczaić i dzięki temu stres powinien minąć. Inną sprawą za to jest temperatura wody, gdyż gdy jest ona niższa, to jednak powoduje to wychłodzenie naszego organizmu, przez co też jednak niestety czas przebywania pod wodą się skraca, więc nie można porównywać tego czegoś takiego tak, że nurkujemy na basenie, jesteśmy nurkujemy przykładowo dwie minuty pod wodą jesteśmy, to, że to wtedy nad jeziorem będziemy też dwie minuty. Niestety tak to nie działa. Jednak trzeba zwrócić na to uwagę, że temperatura zwykle w jeziorze jest trochę niższa, a poniżej około pięciu sześciu siedmiu metrów nagle temperatura jeszcze bardziej gwałtownie spada do, przez, o około dziesięć piętnaście stopni czasami nawet, więc w tym momencie dostajemy, nasz organizm dostaje takiego jakby szoku, powiedzmy, że termicznego, przez który też od razu nagle wzrasta akcja serca i niestety przez to zwiększa się też również zużycie tlenu w organizmie, więc niestety też możemy wtedy przebywać krócej. Tak więc taki króciutki film, mam nadzieję, że Wam się spodobał i Wam trochę pomógł wyjaśnić pewne aspekty dotyczącego basen kontra jezioro po prostu, jak to mniej więcej wygląda czas przebywania pod wodą. A tymczasem miłego dzionka, trzymajcie się i cześć!